Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pan Jezus wziął ze sobą trzech apostołów, najbliższych mu, i wziął na wysoką górę. Tam dokonało się przemienienie. Każda niedzielna msza święta to miejsce przemienienia. Bóg, który chce przemieniać się, wchodzić w nasze życie, być dostrzegalnym, ale chce też i nas przemienić. Czy dla apostołów to wydarzenie nie było jakąś formą przemiany ich myślenia, patrzenia, dostrzegania rzeczy niewidzialnych, boskich? Skrawek nieba im się otworzył. Możemy powiedzieć, że w nich też nastąpiło jakieś przemienienie.
Siostry franciszkanki, służebnice krzyża modlą się, nie tylko ofiarowują swój krzyż, ale modlą się za niewidomych na duszy, za tych, którzy nie mogą widzieć, dostrzegać przez wiarę obecności Boga. I dzisiaj każdy z nas jest zaproszony do tego, żeby prosić Boga o takie otwarcie, żeby umieć jakby wyjść ze swojego sposobu myślenia, swojego sposobu patrzenia. I tak jak Abram usłyszał: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, z domu twojego ojca, do kraju, który ci wskażę. Tym krajem tak naprawdę dla nas jest niebo, ojczyzna, która jest w niebie. I to wyjście Abrama to była cała droga niepewności, zawierzenia. Nie wiedział, gdzie idzie, wiedział, że ma wyjść. To słowo wyjdź jest w języku hebrajskim jakby takim złożeniem dwóch słów. Wyjdź jakby ku górze, wyjdź dla twojego dobra. Wyjdź z tego, co jest takie bardzo przyziemne, do czego się przyzwyczaiłeś. Człowiek ziemski nie dostrzega obecności Boga. Dopiero kiedy jakby przekroczy pewne progi dotychczasowych utartych schematów, zaczyna coś dostrzegać. W życiu wielu osób, myślę, że wielu z nas, nastąpił pewien przełom, że dostrzegamy obecność Pana Boga w naszym życiu. Ale są też tacy, którzy do tej pory tej obecności nie widzą albo utracili przez nałogi, przez grzech, przez odejście od Boga. I dzisiaj Pan Jezus zaprasza każdego z nas, aby czas Wielkiego Postu był takim czasem wychodzenia. Wychodzenia z grzechu, wychodzenia z ciemności, wychodzenia z tego, co jest jakimś przyzwyczajeniem i wejścia w przestrzeń niebezpieczną. Weź udział w trudach i przeciwnościach. Potrzeba pewnej odwagi, bo jeżeli zaczynamy oddawać prowadzenie swojego życia w ręce Boga, to nie wiemy, gdzie nas Pan Bóg zaprowadzi. Zauważmy, że święty Piotr, który był na tej górze, jeszcze 6 dni wcześniej, kiedy został nazwany właśnie imieniem Piotr i został pochwalony, że to nie ciało i krew ci objawiło, ale Ojciec mój, który jest w niebie, dał ci światło, to za chwilę został też zganiony. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co boskie, ale o tym, co ludzkie. Piotr miał stanąć za Jezusem, a Piotr chciał prowadzić Jezusa. Bezpieczne tereny, nigdy na ciebie nie przyjdzie ten krzyż, nigdy nie przyjdzie jakieś przeciwności, jakieś odrzucenia. Będę stał po twojej stronie, będę cię bronił.
Później na tej górze już nie tyle chce pouczać Pana Jezusa, ale zaczyna się pytać. Panie, jeśli chcesz. Ale w końcu, kiedy przeżył nawrócenie, to powiedział: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. I usłyszał od Pana Jezusa: pójdź za mną. Gdy byłeś młodszy, opasywałeś się i chodziłeś, gdzie chciałeś. Gdy się zestarzejesz, kto inny Cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. Na tym polegało przemienienie świętego Piotra. I kiedy był prowadzony przez Boga i wystarczyło, że szedł ulicą, a leżał jakiś chory, to cień Piotra uzdrawiał. Dlaczego? Dlatego, że to nie Piotr uzdrawiał, tylko Bóg, który był w nim i który go prowadził. Abram, który był prowadzony przez Boga, przeżywał etapy swojego otwierania się na Bożą obecność. Kiedy zawarł przymierze z Bogiem, czyli oddał swoje życie pod prowadzenie Boga, Bóg był całkowicie jego Panem i Zbawicielem, wtedy otrzymał imię Abraham. Już nie był Abramem, tylko Abrahamem. Bardzo niewielka różnica w tym imieniu. Pojawia się tylko jedna literka w środku tego imienia, literka He. Literka He w hebrajskim oznacza też liczbę. Jest to liczba 5. To jest 5 nowych zmysłów duchowych, wewnętrznych. To jest widzenie obecności Boga. Widzenie też tego, czego Bóg chce od niego, dokąd go prowadzi, jakie otrzymuje obietnice od Boga. Jego bratanek Lot, który postanowił żyć wygodniej i poszedł do Sodomy, został uratowany przez Abrahama, ale dlatego, że to Abraham widział niebezpieczeństwo, które zagrażało Sodomie i Gomorze. Lot tego nie widział. Lot był zanurzony w przyjemnościach, w wygodnym życiu. Czasem mamy takie wrażenie, że kiedy byśmy tak popatrzyli na nasze modlitwy, to często w kościele naszym pojawiają się modlitwy do takiego dziwnego świętego. Modlimy się do świętego spokoju, żeby był tak zwany święty spokój. Żeby było tak, jak było, tak jak jest, nic się nie zmieniało, bo nie wiadomo, co to będzie, może być gorzej. Lepiej, żeby był ten święty spokój. Ale Pan Bóg wtedy nie obiecuje łaski. W tym czytaniu, pierwszym czytaniu do Tymoteusza, przepraszam, tym drugim czytaniu, czyli drugim liście do Tymoteusza, pierwszym rozdziale pojawia się to samo zdanie, które pojawi się później w drugim rozdziale. Weź udział w trudach i przeciwnościach.
znoszonych dla Ewangelii według danej mocy Boga. I w drugim rozdziale jeszcze raz powtarza święty Paweł, tak jakby chciał podkreślić. Weź udział w trudach i przeciwnościach jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Jako dobry żołnierz. Żołnierz nie jest żołnierzem po to, żeby miał święty spokój, tylko żeby bronił pokoju. Po to, żeby wziął udział w trudach i przeciwnościach. To człowiek, który zwycięża, wtedy dopiero jest człowiekiem szczęśliwym, bo ma nagrodę, bo wie, że jego wysiłek ma sens. Zamknięty w bezpiecznych pieleszach staje się zgnuśniały, narzekający, smutny, niezadowolony, ciągle dostrzega w innych jakieś zło. Natomiast jeżeli wyjdzie, przekroczy to, zaczyna cieszyć się wielkimi rzeczami, które Pan Bóg czyni w jego życiu. Dlaczego Maryja, kiedy została matką, z pośpiechem pobiegła w góry, w niebezpieczne tereny, młoda dziewczyna, sama, do Elżbiety, żeby zanieść Jezusa? No dlatego, że Bóg ją tam pociągnął. Wielka radość ją rozpierała. Kiedy patrzymy na różne osoby, które są dotknięte Bożą miłością, to przychodzi mi na myśl pewna osoba, która była ateistką. Była wychowywana przez swoich rodziców jako dobra humanistka. Nigdy nie wchodziła do kościoła, nigdy nie miała spotkania z żadnym księdzem. Na szczęście miała bardzo dobrą przyjaciółkę w klasie. Ta przyjaciółka była osobą wierzącą, była jej rówieśniczką. Tu mamy gości z Włoch, są też ze szkoły Nowej Ewangelizacji, też ewangelizują swoich rówieśników. I ona w takim zwyczajnym rozmowach słyszała coś o Jezusie, o tym, co w życiu jej koleżanki Pan Jezus uczynił, ale nie za bardzo chciała słuchać. I kiedy przyszły rekolekcje dla całej szkoły, to była szkoła średnia, ta koleżanka ją w zasadzie podstępem trochę jakby namówiła na to, żeby przyszła do kościoła. I w kościele trochę inaczej wyglądały te rekolekcje niż zazwyczaj, ponieważ ksiądz tylko przedstawił swoich właśnie współpracowników ze szkoły ewangelizacji i przedstawił młodych ludzi, którzy mieli mówić o swoim życiu, dać świadectwo, jak nastąpiła przemiana w ich życiu, jak wyglądało życie przed spotkaniem z Chrystusem, a jak teraz wygląda to życie. I ta dziewczyna, choć była niewierząca, ateistką, słuchała i widziała ich twarze. Może więcej czytała nie ze słów, ale z tego, jak wyglądali, jak się uśmiechali, jak to mówili, bo więcej informacji można przekazać pozawerbalnych, z serca do serca. I kiedy wracała autobusem do swojego domu rodzinnego, do Izabelina, Pierwszy raz w życiu powiedziała do Pana Boga swoimi słowami pierwszą w życiu modlitwę. Panie Boże, ja nie wiem, czy Ty jesteś. Jeżeli jesteś, to daj mi tego doświadczyć. Chcę Cię poznać. Pan Bóg czekał na taką właśnie pierwszą modlitwę i takie pierwsze otwarcie serca. Następnego dnia, to jest tajemnica duszy, Pan Jezus, kiedy schodził z góry, też mówił: nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu. Może miała i ma taką tajemnicę, takie doświadczenie Boga. Dzisiaj jest właśnie siostrą franciszkanką, służebnicą krzyża. Nie tylko przyjęła chrzest, ale jest bardzo gorliwą i kochającą siostrą. Kiedyś w innej sytuacji opowiadał pewien ksiądz z Włoch, gdzieś na Sycylii. Była parafia, gdzie ludzie przestali chodzić do kościoła. I ksiądz biskup wysłał księdza bardzo młodego, który był zaangażowany z różnymi grupami, grupami młodzieżowymi, do tego, żeby był tam proboszczem. I został proboszczem w pustym kościele. Nie było żadnych wspólnot, żadnych grup, ludzie nie przychodzili na mszę świętą. Więc chodził do księdza biskupa i mówił, co ja mam robić? Tutaj nikt nie przychodzi, jest pusty kościół. Ksiądz biskup mówi, wystarczy, że będziesz się w tym kościele modlił. Niech ten kościół będzie cały czas otwarty, a ty się w nim módl. I rzeczywiście wystawiał po mszy świętej Najświętszy Sakrament i modlił się. Albo czytał, albo też pisał listy do znajomych, a nawet miał czas siesty, to też miał i łóżko, od czasu do czasu się zdrzemnął. Ale kościół był cały czas otwarty. Pewnego dnia młody człowiek, który przechodził koło kościoła, zauważył, że kościół jest otwarty i z ciekawości, nie po to, żeby się modlić, po prostu wszedł, żeby zobaczyć, co tam jest w kościele. Wszedł do kościoła, spojrzał na Najświętszy Sakrament i ugięły mu się kolana. Zaczął płakać. Przewinęła mu się, jak film, cała historia jego życia. I postanowił, że chce zmienić swoje życie. Zobaczył, że jest ksiądz, poprosił o spowiedź. Ten ksiądz go wyspowiadał z całego życia i taki uradowany pobiegł do swojej dziewczyny narzeczonej i powiedział, co się wydarzyło w jego życiu. Przyprowadził ją i zaproponował jej też, żeby się wyspowiadała. Ona również się wyspowiadała i jej życie zaczęło się zmieniać. Przyciągnęła swoich rodziców. To samo uczyni rodzice. Rok później ten ksiądz opowiadał, że Kościół zaczął się wypełniać ludźmi. Następowało przemienienie ich życia. Jeden przemienia drugiego. Tak jak Choroba może być przekazywana przez zarażanie się. Ludzie mogą tracić wiarę, można im rozszerzać jakieś zgorszenie. Tak też można odwrotnie, coś dobrego przekazywać poprzez spotkania, poprzez zaproszenie, poprzez dawanie świadectwa. Pierwsi historycy rzymscy z czasów pierwszych chrześcijan, Tacyt czy Pliniusz, opisywali chrześcijan jako zaraza, że spotkają chrześcijanina niechrześcijanie i zostają chrześcijanami. Czy dzisiaj tak jest? Czy ktoś, kto spotyka mnie, chce być i żyć tak, jak ja żyję? Zobaczmy, czy nie potrzebuję sam osobiście jeszcze tej duchowej przemiany, aby też pomóc innym w przemienieniu.